2019 świętujemy rok matematyki. Właśnie tak.
Cock that motherfucker back, Kiwi.
Z tej strony Marek, vlog Matematyka, yo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Matematyka ukazuje nam prawdę. Błądzą ci, którzy olewają ją. Zrozum, nie uczysz się na marne. Osiągną coś ci, którzy naprawdę chcą. Za młodu nie myśląc, wcale poważnie. Jedni zamiast książek wybierali balet, później żałują. Widać to wyraźnie. Kończą oni w życiu jak drugi w brydżu walet. Świat teraz liczy się tylko w pieniądzach. Według mnie nie, tylko to jest tu ważne. Całki pochodnej, sumy szeregów. Zrozumienie tego będzie bardzo rozważne. Matma pozwoliła zrozumieć naszą ziemię. Cyfry i wykresy pokazały nam tak wiele. Dzięki nim wiemy, ile jest gwiazd na naszym niebie. I teraz z wami swoją wiedzą się dzielę. Matma pozwoliła zrozumieć naszą ziemię. Cyfry i wykresy pokazały nam tak wiele. Dzięki nim wiemy, ile jest atomów w naszym ciele. I teraz z wami swoją wiedzą się dzielę. Rok matematyki. Polubcie ją trochę bardziej.
Cock that motherfucker back, Kiwi.
Królowa nauk mnie dziś prowadzi. Dzięki niej życie nabrało nowej złożoności. Wiedza do sukcesu mnie zaprowadzi. Otwiera przede mną nowe możliwości. Siedząc wieczorem nad tymi kartkami, zastanawiam się, co za tym wszystkim stoi. Widzę, że wszystko osiągniemy sami. Teraz ta myśl choć trochę umysł koi. Patrząc na osiągnięcia ludzi tak wielkich jak Pitagoras, Thales, Newton, Euler, Banach, zastanawiam się, gdzie jest miejsce dla mnie. Myślę, że granica leży tylko w moich snach. Matma pozwoliła zrozumieć naszą ziemię. Cyfry i wykresy pokazały nam tak wiele. Dzięki nim wiemy, ile jest gwiazd na naszym niebie. I teraz z wami swoją wiedzą się dzielę. Myślisz, że sprawdzian zaliczysz bezbłędnie, lecz to, co będzie potem, to jest prawdziwy test. Życie tu zweryfikuje ciebie bezwzględnie, więc zrozum póki możesz, jak naprawdę jest. Matma pozwoliła zrozumieć naszą ziemię. Cyfry i wykresy pokazały nam tak wiele. Dzięki nim wiemy, ile jest gwiazd na naszym niebie. I teraz z wami swoją wiedzą się dzielę. Matma pozwoliła zrozumieć naszą ziemię. Cyfry i wykresy pokazały nam tak wiele. Dzięki nim wiemy, ile jest atomów w naszym ciele. I teraz z wami swoją wiedzą się dzielę.
Cock that motherfucker back, Kiwi.